Czy metoda EFT to czary mary? Dr Peta Stapleton, psycholog kliniczna i zdrowotna, profesor nadzwyczajny na Bond University, autorka książki EFT dla zdrowia oraz też licznych badań nad EFT, napisała ostatnio na swoim profilu na Facebooku tak. EFT spełniała już standardy Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego jako skuteczna metoda leczenia fobii, lęku, depresji i PTSD w poprzednich latach. Kliniczne EFT jest metodą opartą na dowodach w leczeniu stanów psychologicznych i fizjologicznych. No i tutaj podaję linki też do konkretnych badań. W tym roku otrzymała od Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego zadanie przeprowadzenia systematycznego przeglądu skuteczności EFT w leczeniu traumy i PTSD. Jest to zgodne z nowymi wytycznymi tego towarzystwa. Ma na celu ustalenie skuteczności EFT tak, żeby można było umieścić je na ich stronie internetowej jako evidence-based. Są to oczywiście super wieści dla świata EFT. Czekamy na kolejne też potwierdzenie, bo dr Peta Stapleton nieustannie też przeprowadza kolejne potwierdzenia jak gdyby tych badań i też sprawdza i zamieszcza na swoim profilu. Tak więc od razu możemy obalić ten sposób myślenia, że EFT to jakieś czary mary. Ponieważ jest to metoda, która nie jest może tak szeroko znana jak inne, może nie spotkaliśmy się z nią na co dzień, nie widzieliśmy ludzi, którzy gdzieś tam siebie opukują, więc może budzić zdziwienie, może wydawać się śmieszna, może wydawać się dziwna, bo przecież na co dzień właśnie w ten sposób nie działamy i nie widujemy innych osób, którzy właśnie opukują jakieś różne punkty na swoim ciele. Spotykamy się z tą metodą najczęściej jakoś poprzez polecenie osób, które ją zastosowały, zadziałało na nich, albo kiedy sami szukamy jakichś sposobów, żeby sobie poradzić z różnymi problemami. No, może nie jest jeszcze tak powszechna, żebyśmy się z nią obyli, dlatego to, co nowe, oczywiście dla nas może być dziwne, budzić rezerwę. Więc tak jak powiedziałam, EFT to nie są czary mary. EFT to też nie jest placebo na przykład, tak? To nie jest terapia poznawczo-behawioralna, to nie jest rozmowa terapeutyczna, to nie jest hipnoza czy regresja. To również nie modlitwa czy jakaś terapia woo z nurtu New Age, ani wiara czy jakieś uzdrawianie duchowe. Jest to naukowo sprawdzona technika eliminowania stresu i chronicznych dolegliwości, bo tak możemy w skrócie o tej metodzie powiedzieć. Dzięki badaniom wiemy już, że EFT ma bardzo duży wpływ na układ nerwowy, na obniżenie hormonów stresu, szczególnie tutaj mówimy o kortyzolu, bo mamy tutaj wspaniałe badania na ten temat, i też na regulację DNA oraz aktywację naszego mózgu. Za tą metodą stoi m.in. hipoteza działania na zasadzie przeciwwarunkowania i odczulania części naszego mózgu, którą nazywamy ciałem migdałowatym. Opukiwanie, które czasami wygląda śmiesznie, dopóki się do niego nie przyzwyczaimy, Powoduje uzyskanie w tych różnych rejonach mózgu współczulnego i przywspółczulnego takiego emocjonalnie neutralnego stanu oraz też przepisania ścieżek neuronalnych na nowo. I opukujemy tutaj właśnie takie punkty, które znajdziemy również w akupunkturze. I pewnie dlatego u niektórych osób może to nadal ta metoda budzić rezerwę. Ale mamy trwające ponad 10 lat badania na Harvardzie, które potwierdziły, że punkty akupunkturowe, które właśnie też w EFT stymulujemy, one wysyłają pewne sygnały do mózgu, a wykazały to skany też mózgu. W EFT stymulujemy dokładnie te same punkty, no oczywiście nie wszystkie, tylko wybrane z całej tej palety tych wszystkich punktów, dzięki czemu właśnie temu opukiwaniu one generują sygnał elektryczny, który trafia do tych rejonów mózgu, które są powiązane z lękiem, które wcześniej są aktywowane przez różne stresujące wspomnienie, obrazy czy też myśli, dzięki czemu to ostatecznie reguluje, obniża naszą reakcję stresową typu właśnie walka, ucieczka czy zamrożenie. EFT jak gdyby wywodzi się z takiego nurtu wschodniego, z tego właśnie nazywa się też to psychologiczną akupunkturą. Za datę powstania EFT uważa się rok około 1988. No ale jakby od tego czasu mamy już też dużo badań w tym naszym takim zachodnim świecie i badania rozpoczęły się już w latach 90. i obecnie ich jest coraz, coraz więcej. Na ten moment możemy powiedzieć, że dysponujemy ponad 120 badaniami klinicznymi, raportami klinicznymi, artykułami przeglądowymi, randomizowanymi badaniami klinicznymi, bezpośrednimi porównywaniami ze standardowymi terapiami oraz badaniami i metaanalizami. Także jak widzicie, jest tego dużo. Prowadzone są ciągle na całym świecie, nie tylko w Australii, skąd pochodzi dr Peta Stapleton, Niemczech czy USA, ale na przykład w Korei, Iranie, Iraku czy w Indiach. Te badania są nieustannie też prowadzone jako nowe badania, ale też są powtarzane te poprzednie, żeby cały czas potwierdzać ich skuteczność. Potwierdza to też, że po kilku latach wracając też do tych samych osób i do ich problemów, możemy stwierdzić, że problemy nie wracają. Tak jak właśnie widzisz, EFT to jest metoda, która cały czas jest naukowo badana, potwierdzane jest to jej działanie w zakresie takiego bardzo ogólnie pojętego stresu, które może się przenosić na wszystkie nasze obszary życia, na traumę, na depresję, fobię, uzależnienia czy właśnie taki stres posttraumatyczny. Możemy powiedzieć też, że ona wpisuje się w nurt tak zwanej czwartej fali psychoterapii, takich modeli krótkiego leczenia, ponieważ nie potrzebujemy tutaj takiej standardowej, długotrwałej terapii.
I właśnie sesje prowadzone tą metodą, prawidłowo przeprowadzane, mogą wprowadzić stałą zmianę. Mogą uwolnić nawet naszą najstarszą traumę, dzięki czemu, właśnie dzięki temu, że tapping, tak, czyli opukiwanie, umożliwia przeprocesowanie tych starych zapisów, pozwalając tym długo jakimś skrywanym czy gdzieś poukrywanym w ciele uczuciom być na nowo przetworzonym przez ciało. A nasze ścieżki mózgowe, tak, ścieżki neuronalne ulegają całkowitej zmianie, bo już też wiemy, że to jest możliwe, lub też osłabieniu. No i też są jakieś tego typu teorie jak rekonsolidacja czy integracja pamięci, które potwierdzają, w jaki sposób dochodzi właśnie do takich zmian. No i to w sumie wszystko. Myślę, że trochę Cię to przekonało do tego, że EFT to nie jest tylko czary mary. No, tak jak powiedziałam, wszystko co nowe może budzić rezerwę, może wydawać nam się śmieszne, może to wydawać się właśnie też trochę zaskakujące, ponieważ EFT bardzo szybko działa i dlatego może to być takie wrażenie, że no, stało się coś, coś nie potrafimy wyjaśnić. No ale jak stosujesz EFT i stosujesz to zgodnie z wszystkimi procedurami, to myślę, że samodzielnie się też przekonasz, że EFT działa. I na koniec jeszcze takie zastrzeżenie, które zawsze pojawia się w kontekście EFT, że pomimo tych wszystkich licznych badań, EFT ciągle jest uważane za technikę eksperymentalną, dlatego stosujesz ją na własną odpowiedzialność. Pozdrawiam, Iwona Kotłowska.